Brodnica od lat stawia na ochronę środowiska. Problem zanieczyszczonego powietrza co prawda z roku na rok rośnie, ale świadomość mieszkańców i władz miejskich również. Przykładem może być opracowany 2 lata temu plan gospodarki niskoemisyjnej, rok temu wprowadzenie darmowej komunikacji miejskiej.
Po roku obserwacji możemy powiedzieć, że przed wprowadzeniem darmowej komunikacji miejskiej obłożenie autobusów w stosunku do ich pojemności to było około 10%. Na dzień dzisiejszy średnie obłożenie naszych miejskich autobusów po wprowadzeniu darmowej komunikacji miejskiej to jest 80%. To proszę sobie wyobrazić, ile osób zrezygnowało z wyjazdu własnym, prywatnym samochodem na rzecz komunikacji miejskiej.
W tym roku oprócz utrzymania darmowego transportu miejskiego Urząd Miejski rozpoczął codzienny monitoring jakości powietrza w Brodnicy, tak by w przyszłym roku uruchomić program dotujący wymianę źródeł ciepła na ekologiczne.
Postanowiliśmy, że zamienimy program, który dotychczas funkcjonował jako dopłata do renowacji kamienic miejskich na Starym Rynku, na program wymiany źródeł ciepła na źródła ekologiczne. Co rozumiemy pod pojęciem źródła ekologiczne? Wymiana tych najbardziej kopcących pieców na ekogroszek, na olej, na gaz, przyłącze do sieci miejskiej, pompy ciepła.
Szczegóły programu opracowane zostaną do końca września 2017 roku. Program dotacji kamienic działa w Brodnicy od 2011 roku. 6 lat temu mieszkańcy mogli składać do Urzędu Miejskiego w Brodnicy pierwsze wnioski, tak by w 2012 roku rozpocząć pierwsze remonty. Przez ten czas w ramach programu wyremontowanych zostało 38 kamienic wpisanych do rejestru zabytków bądź znajdujących się na terenie wpisanym do rejestru zabytków. Na łączną kwotę dotacji prawie 650 tysięcy złotych. Ze względu na małe zainteresowanie w tym roku ruszyła ostatnia edycja programu.
Na terenie objętym uchwałą o dotacji remontów kamienic pozostało jeszcze co prawda kilka kamieniczek, jednak w większości mają one nieuregulowany stan prawny, bądź właściciele nie są zainteresowani na dzień dzisiejszy takim remontem.
Kolejny nabór zostanie ogłoszony przez burmistrza Brodnicy najprawdopodobniej do końca kwietnia bieżącego roku.
Żeby kamienica mogła uzyskać dotację na remont, to znaczy właściciel mógł uzyskać dotację na remont kamienicy, kamienica musi posiadać bądź indywidualny wpis do rejestru zabytków, bądź znajdować się na terenie wpisanym do rejestru zabytków, czyli mamy tutaj na myśli Stare Miasto wraz z przedmieściem Kamionka.
15 lutego upłynął termin składania projektów przez mieszkańców Brodnicy w ramach budżetu obywatelskiego. Do magistratu wpłynęły 22 propozycje inwestycji.
Głównie one dotyczą infrastruktury sportowej, edukacyjnej i rekreacyjnej.
Do końca kwietnia wnioski zostaną poddane ocenie formalnej przez komisję weryfikacyjną powołaną przez burmistrza Brodnicy.
W pierwszej połowie maja będzie możliwość zapoznania się z tymi projektami, natomiast do końca maja Państwo będziecie mogli zagłosować na wyżej wymienione propozycje. Całość procedury planujemy zakończyć około 20 czerwca.
Wybrane przez mieszkańców w maju projekty realizowane będą w 2018 roku. Łączna kwota wszystkich zadań nie będzie mogła przekroczyć 600 tysięcy złotych. Miejski Uczniowski Klub Lekkoatletyczny powstał w Brodnicy w 2006 roku. Na początku liczył kilku zawodników. Przez lata rozrósł się i zaczął odnosić sukcesy w kraju oraz za granicą.
No, zaczynaliśmy od kilku zawodników, bodajże 5, 6, później przybywało coraz więcej, coraz więcej. W tej chwili to jest zawodników, można powiedzieć, trenujących tu w klubie, to jest około 30.
Pierwsze znaczące sukcesy klub odniósł w 2008 roku na Mistrzostwach Polski Juniorów Młodszych, zajmując pierwsze miejsce w kraju w punktacji medalowej.
Zdobyliśmy 2 złote, 1 srebrny i 1 czwarte miejsce. Wygraliśmy rywalizację ze Śląskiem i Zawiszą, czyli to było największe, taka mała sensacja, może nie mała, bo 5 zawodników miałem, a no, najwięcej medali zdobyli.
Mukl Brodnica zaistniał również na arenie międzynarodowej, głównie za sprawą Mateusza Zagórskiego.
Pierwszy jego sukces to jest czwarte na Mistrzostwach Europy w Serbii, później były powołania do reprezentacji Mateusza, Mariusza, jeszcze Rumińskiego i praktycznie przez 2 lata pół reprezentacji polskiej, czyli sztafety 4x400, to byli brodniczanie.
Dzięki dotacjom, które klub otrzymuje rokrocznie z Urzędu Miejskiego w Brodnicy, może szkolić kolejnych sportowców i odnosić kolejne sukcesy.
Nie wyobrażam sobie funkcjonowania klubu bez dotacji miejskiej, bo nie będę określał ilu procentowo, ale główne dotacje to są z Urzędu Miejskiego i na taką skalę nie można by było. To jest, pochłania duże pieniądze, przede wszystkim szkolenie, czyli to jest wyjazdy, obozy, sprzęt. Jest to niemożliwe bez dotacji miejskiej.
2017 rok dla klubu rozpoczął się dobrze. Pierwsze sukcesy odnieśli sprinterzy i sprinterki. Dominika Małkowska biega na dystansie 100 i 200 metrów.
W tym roku wygrywałam ogólnopolskie mityngi halowe. Zostałam mistrzynią halową na dystansie 60 metrów.
I jestem pierwsza, najlepsza w Polsce na 200 metrów.
Swoimi osiągnięciami może się również pochwalić Robert Kaczorek, trenujący w klubie od kilku lat.
Znaczy moim największym sukcesem było chyba czwarte miejsce na Mistrzostwach Polski przełajowych, a tak to różnie tam staram się trzymać w tej pierwszej dziesiątce Polski, ostatnio w piątce. Liczyłem na trochę większe sukcesy, no wiadomo, zawsze się na coś więcej liczy, nadzieja jest, ale rok temu przeszkodziła kontuzja, w tym roku trochę brak regeneracji, ale będę walczył dalej, zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie są jeszcze przede mną Mistrzostwa Polski, Mistrzostwa Województwa, zobaczymy, co to wyjdzie.
W tym roku ruszy modernizacja Stadionu Miejskiego w Brodnicy. Będzie to obiekt dostosowany również do potrzeb brodnickich lekkoatletów. Grupa cyrkowa Bedekus zaprasza do Brodnickiego Domu Kultury na wielką galę cyrkową. 3 marca o godzinie 18 scena BDK zamieni się w arenę, na której wystąpią żonglerzy, szczudlarze, magicy, akrobaci i ekwilibryści. Wstęp wolny, zapraszamy. 5 marca o godzinie 17 Brodnicki Dom Kultury zaprasza na koncert Alicji Majewskiej i Włodzimierza Korcza. Na koncercie usłyszymy zarówno dobrze znane słuchaczom utwory, jak i te pochodzące z najnowszej płyty. Bilety do nabycia w Brodnickim Domu Kultury. Zapraszamy. 8 marca Brodnicki Dom Kultury zaprasza wszystkie panie na Dzień Kobiet z Avon. Podczas spotkania, które rozpocznie się o godzinie 17, będzie okazja do wspólnej rozmowy przy kawie, odbędzie się również pokaz makijażu, a także seans filmowy. Wstęp wolny, zapraszamy. 11 marca o godzinie 18 w Brodnickim Domu Kultury odbędzie się koncert połączony z promocją płyty Teoria Strun. Autorem płyty jest Kacper Kepa-Nadolski, multiinstrumentalista, performer i kompozytor. Koncert wykonany będzie wspólnie z Pawłem Dabek-Zasną Dąbkowskim, kompozytorem, autorem tekstów i performerem. Wstęp wolny, zapraszamy.
In my secret place you will find those things which were close to me when I had wings. I was a selfish boy with scars on my hands. I was afraid of living in vain.
Burmistrz Brodnicy oraz dyrektor Muzeum w Brodnicy od 10 marca bieżącego roku zapraszają do zwiedzania nowej wystawy w Galerii Brama Brodnickiego Muzeum. Swój dorobek artystyczny zaprezentuje Adam Adamski, który w swoich pracach stara się połączyć naukę ze sztuką. Ekspozycja Horologium stanowić będzie element naukowo-wystawienniczy projektu oddziału Kujawsko-Pomorskiego Stowarzyszenia Muzealników Polskich i Muzeów Województwa Kujawsko-Pomorskiego Miasto Ludzie Muzeum, w którym uczestniczy Muzeum w Brodnicy. Zapraszamy.